Dzień dobry, Państwa, witam serdecznie. I would like to congratulate Mister Professor, uh, Mister Woźniak, uh, on the assignment, uh, the honorary professor titles. Uh, honor, honorary professor of Samarkand State Medical University. I wish you good luck, Professor. All the best. Dziękuję. Dziękuję.
To jest tak. Odbyło się właśnie wręczenie tytułu honorowego profesora Uzbekistanu przez radcę politycznego Uzbekistanu Rustamdżona Rustamowa. Panie, panie rektorze, bardzo proszę.
<clears throat> No, ja tylko jedną taką uwagę, bo się młodzi ludzie zastanawiają, ale o co chodzi?
Bardzo proszę.
Słuchajcie, jak myślicie o przedsiębiorczości, a w ogóle o waszej karierze zawodowej, to pamiętajmy, że siłą rzeczy myślicie globalnie. Nawet nie zdając sobie z tego e, sprawy. To, że mam nadzieję, że oczywiście zostaniecie tutaj i będziecie mieszkać na Sądecczyźnie, to nie znaczy, że nie będziecie współpracować z firmami z całego świata. I na przykład z Uzbekistanu. Wydaje się bardzo egzotycznie, ale na naszej uczelni jest spora grupa studentów właśnie z tego, z tego kraju, zresztą z innych też. E, także pamiętajmy o tym, że ci młodzi ludzie, można ich u, u, u nas spotkać i tam się żyje tak samo jak u nas. Tak samo jak u nas. Takie same mają zainteresowania, też chcą być przedsiębiorcami. Warto trochę zainwestować również w to, żeby poznawać innych. Tak? I na przykład te igrzyska, które tutaj będziemy mieć w, w Małopolsce, to naprawdę ja szczególnie cenię to, że inicjatywa to na pewno, ale też poznacie ludzi z bardzo wielu zakątków świata i naprawdę warto w tym wziąć udział. Tyle wyjaśnienia.
Dziękujemy bardzo.